Zanim zacznie się właściwy wstęp do filmu, który nagrałem wczoraj, muszę dopowiedzieć, że dzisiaj gruchnęła informacja, totalnie z rana, że będzie nerf Monka. Niektóre czary dostały nerfa o dziesięć procent, niektóre o dwadzieścia pięć procent. Porozmawiamy na ten temat i pokażę wam małe porównanie, jak ekspiło mi się wczoraj, jak ekspiło mi się dzisiaj. No i oczywiście porozmawiamy o gorącej, która może, to dopiero się okaże, wystawia swojego chara na sprzedaż. Także zapraszam do już wcześniej nagranego początku i do reszty filmu. W tibijskich kuluarach można coraz częściej usłyszeć przebijający się głos, że najlepsza polska postać na scenie tibijskiej może być na sprzedaż. Chciałbym dzisiaj się przyjrzeć tej sprawie, pokazać wam kilka rzeczy, które są dla mnie ciekawostką, ewentualnie porozmawiać o wycenie takiej postaci, bo mówimy tutaj o dziesiątkach, jak nie setkach tysięcy złotych. Choć odkładając na bok czynnik materialny, choć bardzo kuszący, musimy pamiętać o tym, że nie samym pieniądzem człowiek żyje, a pewien etap polskiej historii na scenie topki Tibii dobiegłby końca. Halo, halo Tibia! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, chciałbym, żebyście dzisiejszy film traktowali bardziej jako forma ciekawostki, może coś, o czym można sobie pogadać na zasadzie plotek, ale nie coś wiążącego, to na pewno nie jest potwierdzona informacja i myślę, że sama zainteresowana albo potwierdzi, albo zdementuje te pogłoski. Ewidentnie jest coś na rzeczy, informacje nie są potwierdzone, ale chciałbym, żeby tibijskie środowisko wiedziało, że jest coś na rzeczy. Widzowie bardziej spostrzegawczy na pewno zauważyli, że z kadrem jest coś również na rzeczy, a to wszystko zawdzięczam dzisiejszemu partnerowi odcinka, czyli FlexiSpot. FlexiSpot to globalna marka produkująca ergonomiczne meble, między innymi model E siedem Q Lite, który jest przy mnie. Jedną z najważniejszych funkcji tego biurka to jest możliwość regulowania wysokości. Jeżeli lubisz siedzący tryb pracy, możesz zacząć od sześćdziesięciu sześciu centymetrów wysokości, a jeżeli jesteś fanem stojącego trybu pracy, tutaj możesz podnieść swoje biurko aż do stu trzydziestu jeden centymetrów. A dodatkowo udźwig tego biurka to dwieście kilo. A wszystko wykończone jest solidnym sznytem. Cztery nogi tego biurka są wykonane ze stali węglowej, dzięki czemu stabilność całej konstrukcji jest na naprawdę wysokim poziomie. Wyświetlacz pokazujący aktualną wysokość biurka oraz, co najważniejsze, łatwość w składaniu. Na biurko macie dziesięć lat gwarancji oraz sześćdziesiąt dni na zwrot produktu. Obecnie trwa kwietniowa wyprzedaż, na której możecie produkty złapać o wiele taniej. Jest również dodatkowy rabat do dwudziestego siódmego kwietnia na sto złotych zniżki przy zamówieniach od dwóch tysięcy złotych z kodem P L K T dwadzieścia jeden oraz dwieście złotych zniżki przy zamówieniach od dwóch i pół tysiąca złotych z kodem P L K T dwadzieścia dwa. Na ten moment naprawdę z całego serducha polecam ten sprzęt. Zobaczymy, jak będzie z czasem, a ja zapraszam do materiału. Żeby nie testować waszej cierpliwości, weźmy sobie na tapet gorącą i jej postać, zobaczmy, co wiemy na ten temat. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, Gorąca to jest obecnie top dwa postać w całej Tibii, a jeżeli chodzi o naszą polską scenę, jest to top jeden postać. Gra razem ze swoim ukochanym Bobkiem, tworzą parę tibijską, jak i życiową. No i Bobek jest oczywiście na trzecim miejscu, Gorąca jest na drugim i tworzą swoistą topkę. Jeżeli zagłębimy się nieco dalej w historię naszej ukochanej tibijskiej pary, będziemy mogli zauważyć, że na filmie pokazującym drogę do dwutysięcznego poziomu wspólnie zaczynali ze sobą ekspić na około osiemsetnym poziomie, więc ponad tysiąc poziomów mają już za sobą, pełno wzlotów i upadków, zmiany ludzi w Team Huntach, mieli kilku knightów po drodze, ale nierozłącznie są ze sobą już od długiego czasu. Tak więc, jak możemy zauważyć na zamieszczonym screenie, jest to wiadomość typowo napisana w schemacie. Jeżeli ktoś wystawia postać na market, no to pisze wszystkie szczegóły i ta wiadomość jest również napisana w takim samym stylu, jakby była na sprzedaż. Gorąca napisała level dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt plus M S, skille sto czterdzieści jeden Magic na czysto. Pisząc, że loyalty konto ma pięćdziesiąt procent, możemy uznać, że konto chce sprzedać poza bazarem, a nie na stronie, gdzie będzie musiała zapłacić dodatkowy podatek od sprzedaży postaci. Oczywiście dla Hansa. Możemy zauważyć, że ta postać ma takie itemy jak Ferumbras Hata, ma Dragon Slayer Outfit, ma trzysta dwadzieścia cztery gemy, z czego dwieście dziewięćdziesiąt dwa to Greater Gemy. Jedno otwarcie gema kosztuje sześć K K, prawie czternaście i pół tysiąca charm pointsów, questy prawie wszystkie zrobione. No i z najważniejszych informacji to by było na tyle. No i moi drodzy, ktoś by mógł powiedzieć, że to jest fejkowy screen, że ktoś to przerobił, że w sumie to nie ma o czym gadać. Więc stwierdziłem, że zasięgnę opinii osoby, która lubi skupować takie postacie i wiem, że ma na to środki. Chodzi mi oczywiście o Magicznego, który ma w swoim zestawie postaci na sprzedaż między innymi dwa tysiące czterysetnego Eka, który jest jednym z topowych eków w całej Tibii, którego możecie sobie kupić za sześćset tysięcy Tibia Coinów, pamiętając, że dwieście pięćdziesiąt Tibia Coinów na stronie tibia kropka com kosztuje około czterdzieści pięć złotych. No i napisałem do Magicznego, wysyłając mu screena i pytając: halo bracie, potrzebuję weryfikacji. Słyszałeś coś na ten temat? Magiczny odpisał: hej, jeden K K T C ponoć, ale nie mam info od Pameli, tylko Ahmeda. Czyli jest coś na rzeczy? Jest, jest.
Także moi drodzy, rozpocznijmy sobie tę analizę może od małej matematyki. Milion Tibia coinów, jeżeli podzielimy sobie na paczki po dwieście pięćdziesiąt T C, które umówmy się, że są warte około czterdziestu złotych. Myślę, że nawet za czterdzieści jeden mogliby sprzedać w hurcie. Mamy sto sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Mówimy tutaj o milionie Tibia coinów. Mówimy tutaj o kwocie stu sześćdziesięciu czterech tysięcy złotych. No i teraz pomyślmy sobie, czy to dużo, czy to mało. Jeżeli pomyślimy sobie o kilku pikselach w tej gierce, myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że to jest fura pieniędzy, bierz w ciemno, bierz tą walizę, buduj sobie fundamenty gdzieś pod Warszawą i ciesz się życiem. Z drugiej strony, jeżeli ktoś gra na co dzień w Tibie, mniej więcej wie, jak wygląda specyfikacja takiej postaci, ile trzeba włożyć w stworzenie takiej postaci i wytrenowanie jej, ile to potrzeba czasu, ile stary nawet prądu, ile kosztuje wyprodukowanie takiego konia, to sto sześćdziesiąt cztery tysiące złotych może się okazać zbyt małą kwotą, żeby spłacić to, co się włożyło w tego chara. Oczywiście on na swoim poziomie zarabia na siebie. Nie można powiedzieć, że to, co wyciągają z huntów, to idzie na śmieci. Wiadomo, że są w stanie na huncie zarobić na boosty, na kartki. Być może czasem trafi się jakiś item z bossa, który można sobie sprzedać i wytrenować raczej postać, ale jeżeli weźmiemy nawet pod uwagę wycenianie czasu, a sporo lat spędziła gorąca na stworzeniu takiej postaci, no to moi drodzy, rekompensata chyba mało owocna. Mało owocna również okazała się nowina, którą dostaliśmy dzisiaj rano na tibia kropka com, w której mogliśmy zauważyć zmiany i rebalans. Okazuje się, że Cipsoft w swojej zapowiedzi Monka i wizji, jak ten Monk miał wyglądać, wszystkie czary gainery, które ładują harmonię, miały być słabsze, a Spender, który bijesz raz na pięć tur, miał się okazać tym czarem, który robi spustoszenie. Grając Monkiem przez ostatnie ponad dwa tygodnie, zauważyłem, że te gainery, jeżeli weźmiemy pasywkę, która nam podbija fist fighting, o wiele mocniej biją i, moi drodzy, co za tym idzie, wykręcamy większego expa na godzinę, niż co pięć tur walić tego spendera. No i myślę, że nie tylko ja to zauważyłem, ale również twórcy gry to zauważyli, no i dzisiaj wprowadzili zmiany. Double Jab dostał base power z pięćdziesięciu na czterdzieści zmniejszenie. Chain, który był największym spustoszeniem w Monku, zmienia swój power ze stu jedenastu na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc Double Jab dostał nerfa dwudziestoprocentowego W damage'u. Tutaj Chaina mamy zmianę o około kilkanaście procent. Flurry of Blows dostał nerfa z sześćdziesięciu pięciu punktów damage'a na sześćdziesiąt. Greater Flurry of Blows ze stu na dziewięćdziesiąt. Więc tutaj również mamy nerfa o około dziesięć procent. Twórcy gry również uznali, że leczenie na cnocie jest o wiele większe niż zakładali i również zmniejszyli base healing z trzynastu na dziesięć. Więc mamy o około trzydzieści procent zmniejszone leczenie na Monku. Ale oczywiście w momencie, gdy będziesz na tej cnocie od leczenia. No ale dobra, dość o teorii, przejdźmy do praktyki. Przez ostatnie kilka dni przesiaduję sobie na grimach, czy to Yalahar, czy to Drefia i z tego, co zauważyłem, hity dalej są mocne, ale już nie aż tak jak przed nerfem. Porównałbym to, moi drodzy, mniej więcej do czegoś takiego, że no jakby ktoś ci zajebał kopa prosto w brzuch, no to bolałoby cię, ale byś żył. Mniej więcej teraz jest bardzo podobnie z Monkiem. No, dostał takiego kopa, ale to dalej jest na tyle atrakcyjna postać i na tyle przyjemniej się gra, że ja nie zamierzam kończyć gry. Umówmy się, jeżeli na sto osiemdziesiątym, na sto siedemdziesiątym poziomie jesteś w stanie zrobić trzy i pół kakarawa, no to coś tu jest nie halo. Wydaje mi się, że dla higieny gry jest to potrzebna zmiana i umówmy się, wydaje mi się, że nie ostatnia. Ostatnio na streamie rozmawialiśmy sobie, czy taki potencjalny nerf jest możliwy. No ja mówiłem, że jeżeli ja bym wypuszczał produkt oficjalnie, gdzie były testy, to raczej bym nerfów nie wprowadzał tak szybko, więc obstawiałem, że taki nerf nowej postaci może być za kilka miesięcy. Nie musieliśmy długo czekać, trochę ponad dwa tygodnie i postać bije o kilkanaście procent mniej. Tak jak Grimy potrafiłem na trzy cztery tury zmieść, teraz na tak cztery pięć tur, czasem na sześć trzeba je ubijać. Ale jeżeli pomyślimy, że dopiero co robiłem trzy i pół kakarawa na sto siedemdziesiątym poziomie, no to nawet jeżeli weźmiemy te dziesięć, no nawet piętnaście procent expa mniej, jeżeli miałbym teraz robić, no to jest dalej kosmiczne trzy K K rawa expa na godzinę. Nawet jeżeli przyjdziesz Knightem w Aksie na sto osiemdziesiątym poziomie i będziesz mógł bić z ognia, to nie wiem, czy wykręcisz takiego expa na godzinę. Biorąc Paladyna z Diamond Arrowami i Massanem, też nie wiem, czy takie liczby zrobisz na godzinę. Monk wydaje się nawet po nerfach dalej jedną z najlepszych postaci na early game'ie, a biorąc pod uwagę, że większość itemów można kupić u N P C K albo z kapliczek, sprawia, że postać na nowych serwerach może być jedną z najbardziej obleganych. Największy problem, jaki zauważam obecnie w Monku, nawet przed nerfem to było całkiem widoczne, to bardzo duże zapotrzebowanie na manę. No i teraz, jeżeli mamy mana licza w imbuingu, nawet dwa razy, jeżeli to jest broń i helmet, to w momencie, gdy Monk dostał nerfa o kilkanaście procent, no to zwrot z takiego mana licza jest kilkanaście procent mniejszy. Przez co jak przed nerfem brakowało mi many, tak teraz na Grimach brakowało mi jej jeszcze bardziej. Powiem wam szczerze, że czasem naprawdę zastanawiam się, czy to nie jest troszkę za mocny deficyt many, jaki mamy na tym Monku. Wydaje mi się, że najlepszą opcją byłoby albo danie Ultimate Mana Potionów dla Monka, albo może delikatne znerfienie z wykorzystywania many w czarach, tak żeby coś jeszcze wystarczyło na leczenie. A być może jestem po prostu jebanym bambikiem i nie potrafię grać tą profesją. Są trzy rozwiązania tego problemu, moi drodzy. Wybierzcie, który jest najlepszy dla was. Ja jeszcze raz zachęcam do skorzystania z oferty partnera odcinka. Zapraszam do przypiętej wiadomości oraz do pozostawienia siura w górę. Trzymajcie się, do zobaczyska i sympatyczne pijskie papa.